Mamy wtorek i jest już dwunasta trzydzieści. Ja nadal przesyłam vloga, znaczy nadal, dopiero tak naprawdę zaczynam go przesyłać, ponieważ zlikwidowałam, słuchajcie, cały zedytowany już vlog i musiałam zaczynać od nowa i po prostu jestem na siebie tak zła i zirytowana, że no po prostu nie wierzę w samą siebie. Zdarzyło mi się to pierwszy raz od jakiegoś roku ponad, że skasowałam coś już zedytowanego. Natomiast otworzymy sobie kalendarzyk, szukamy, szukamy um, szóstki. Szukamy szóstki. Gdzie jest szóstka? Yy, widzicie szóstkę? O, tu. Błagam, żeby to była czerwona kulka. Błagam. Czerwona kulka? Nie. Seriously? Ile można jeść tych kwadratowych? W sensie słodki, no bo bałwanek, natomiast... Serio? Um, więc tak, słuchajcie, Megan właśnie bierze prysznic, ja już wzięłam. E... <coughs> Abi siostra przyjechała ją odwiedzić, więc dziewczyny wyszły. Mm, powiem wam, że pogoda jest dość słaba, bo jest bardzo duża mgła dzisiaj. Hmm. Dobra. Widzicie? Jest ogromna mgła. Także... Ale nie jest aż tak zimno, powiem wam, że aż tak nie wieje. Więc przynajmniej to jest spoko, że o to nie musimy się martwić. Mm, może jak ładnie Abi poprosimy, to pożyczy mi też ten aparat do Polski. Nie będę musiała nagrywać wtedy telefonem. Mm, dziewczyny były tak kochane, że posprzątały kuchnię dzisiaj. Tutaj mój kalafiorek właśnie e, leży. Nie lubię kalafiora wsadzać do lodówki. Mm, I powiem wam, że ja na śniadanie zjadłam szybką kanapkę em, z masłem czekoladowym. Musimy otworzyć tutaj zasłony. Patrzcie, co mam fajnego, żeby razem zebrać ze sobą zasłony. Także tak to wygląda, jak jest zebrane. Więc ja idę się teraz ubrać i będziemy z Megan ruszać w miasto.
Hi.
Hi.
You have such a great background. <laughs> Couch and mirror behind.
Yeah. Mm.
Oleśka, znalazłam coś dla ciebie.
Oh no, that's so cute.
What have you found?
Look at them.
<gasps> The unicorn. I want the unicorn. Oh, that's cute.
I want the cat and this one.
Yeah, that's what. Oh, look, Abby would like that. My mom would like that.
Yeah.
That's the same dog that mom.
It's like her dog.
Yes. Yes, my mom had the same one. Are you cute? He's so cute. Ooh. Mają świeczki. Patrzcie, co Megan mi znalazła. To jest kalendarz adwentowy z herbatami. Ale wrócę po niego za kilka dni i zobaczę, czy będzie przeceniony. Zobaczcie, jaki ładny. How much is it? two fifty. That's not bad.
Yeah.
Oh, and I bought mine already, my Christmas mug. And I promised myself that I'm gonna buy you just one this month. So, bye bye.
Oh,
<gasps> So cool.
I know.
Ooh, oh, I like these as well. Juli, czy ty to widzisz? Czy ty to widzisz? Kupić ci? Wróciłyśmy i mam małe zakupki. Więc kupiłam sobie bułeczkę z serem. Kupiłam sobie dwie bagietki do pracy, dwie wody, fetę i pizzę. Taką niemrożoną, taką do lodówki. Zobaczymy jutro, czy będzie dobra. A teraz sobie zrobię na szybko burgera. Mam pięknego burgera i mam małe pomidorki, a Megan ma sałatkę. Is it good?
Yeah.
Yes, okay.
Yes.
And we both have water, so we healthy today with it. Because we were too lazy to go and buy Coke Zero, so that's that. What we gonna do now that you had lunch?
We're gonna go walk to the next to the river.
Yay! Idziemy na spacer.
W końcu, bo od kilku dni już z Megan mówiłyśmy, żeby iść na spacer i że chcemy iść się przejść um, wzdłuż rzeki. Także w końcu idziemy, bo jest dzisiaj ładna pogoda i nie jest na to za zimno, bo jakby wiało, to nie chciałobyśmy iść. Megan is like, yep. I have no idea what you're saying, but yep.
Is it first?
Um, yeah. O, o właśnie. Um, e, idziemy też na patio, bo mamy bardzo fajne patio tutaj w budynku, więc pokażę wam. Uhu! Oh, that's a smaller one, isn't it? Więc tutaj mamy jeden, który jest mniejszy. Are <laughs> you running away?
<laughs> No.
Megan robi zdjęcia dla swojego taty. Zobaczcie, jak super tu jest. Wiecie, jak to ładnie wygląda, jak, jak jest w nocy. I pomyślałam, że w razie czego jakbym nagrywała jakieś wideo, to na tych tutaj tych mogę powiesić jakieś dekoracje też. Tutaj mamy e, drugi blok. I tam od razu jest ulica, ale tego wam nie pokażę, żeby do końca nie zdradzać, <laughs> gdzie jestem. Chociaż nie wiem, czy to ma sens, bo już pokazałam tyle, że... <laughs> No, oh, I don't think anyone is living here yet. Look. Right. <laughs> Right, left, right, left, right, left. <laughs>
Oh wait, it's much bigger.
Yep. Ten nam się podoba bardziej, bo jest zamknięty też w środku budynku i tutaj też mamy główną drogę. Jest więcej miejsca. A tutaj mamy fontannę, która obecnie nie działa, ale ostatnio jak byłyśmy, to działała. Więc tutaj też jest bardzo ładnie. <laughs> Patrzcie, jakie to jest piękne wejście. To jest zwykłe mieszkanko, ale zrobione prawie jak dom. Takie ładniutkie. O, Christmas tree!
Oh, the Christmas tree!
<laughs> Tutaj e, kilka pomników. Tam jest też jeszcze jeden, zaraz wam pokażę. U!
<laughs> Careful.
I would kill myself. Tutaj mamy armaty.
Wow.
What? Oh, that one.
The, the airport is really close.
Yep. Yeah, it is, isn't it?
Yeah.
I tutaj mamy drugie.
I thought it was real people. <laughs> Oh no.
Megs.
That's weird.
That's creepy and I love it.
Oh god.
Zjadłam pizzę na kolację i teraz idę do pracy. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że dzisiaj Wam się podobało i widzimy się jutro.